Siema, nie było mnie dokładnie 132 lata. Co robiłem przez ten czas? Obserwowałem was. Badałem i analizowałem, jaka część z was utrzymała swój wysoki poziom testosteronu, kiedy nie był on dostarczany z zewnątrz poprzez moje szkolenia. Coś jeszcze? Tak. Polowałem kurwa na lodowe giganty na północy. Ale dzisiaj już jestem, więc wasze włosy na klacie i broda powoli zaczną odrastać.
Fanggotten, wreszcie wróciłeś.
A ty dalej jesteś cipą. Ktoś kurwa musi zrobić z ciebie człowieka. Dzisiaj Tryndamere, czyli kurewsko chłodny wojownik z północy z jedną ręką większą od drugiej. Wiecie dlaczego? Domyślcie się. Wypieprzone zboczeńce! Podoba mi się wasz tok myślenia. Jasne, że od miażdżenia czaszek wrogów jedną ręką. Dobra, wbijacie do lobby. I zgadnijcie co? Na czego was uczyłem od kilku szkoleń? Macie pieprzoną rację. Instalock. Żadnych run. Nie piszecie też nic na czacie. Niech sobie nie myślą. Gracie 5 kontra 5 tylko dlatego, że nie ma takiego trybu jak 1 kontra 5. Pewnie chcielibyście wiedzieć, na jaką linię się udajemy.
Na jaką linię się udajemy?
Morda, nie za dużo chciałbyś wiedzieć? Jasne, że na topa, bo jesteśmy zawsze na szczycie.
Sprytnie.
No kurwa.
A dlaczego nie do dżungli?
Bo nie, nie mamy czasu na przycinanie krzaczków, krzewów i kwiatków w jakimś kurwa lesie. Idziemy na topa i zaczynamy farmić. Ludzi. Tak kurwa, ludzi. Minimum 100 farmy w 16 minucie. A pamiętacie, co robimy po każdym zabójstwie?
Śmiejemy się?
Pojebało cię? Nic nie robimy. Milczymy. Ale nie dlatego, że milczenie jest złotem, a złoto możemy wydać na kobiety. Bo mamy już złoto i kobiety. Ale dlatego, że zabójstwo nie robi na nas absolutnie kurwa żadnego wrażenia. Podchodzisz, zabijasz, koniec. Proste. Niektórzy mówią, że są odporni na krytykę. Uderz ich krytykiem w twarz.
A co z kolejnością rozdawania skilli?
Najpierw priorytet to Q i E. Na początku bierz Q. Możliwość leczenia samego siebie jest zajebiście przydatna. W ogóle Trynda jest samowystarczalny. Zresztą widać po ręce. Nie bójcie się absolutnie niczego. Wróg ma czuć, że jesteście nie do pokonania, a wy macie czuć, że wróg się boi. To zawsze czuć. Brzydko pachnie. Nie wahajcie się i wrzucajcie się nawet w 5 wymoczków. Kiedy macie mało życia, używajcie ulta, żeby być bardziej nieśmiertelnym niż zawsze. Coś jeszcze chcecie wiedzieć?
Przedmioty.
Ty może jeszcze chcesz punkty w skille rozdawać?
No ale wcześniej mówiłeś w
Ale ciebie nikt o nic nie pytał. Jeśli już lubicie nosić przy sobie pełno żelastwa, to kupcie to. To wszystko. Odmaszerować.